Witajcie, moi drodzy subskrybenci, goście kanału, kto mnie ogląda pierwszy raz. Nazywam się Aida i dzisiaj robię dla Was czytanie na temat, dlaczego on milczy, a co u niego się dzieje. A dla tych osób, kto nie ma kontaktu, kto w separacji lub jeżeli kontakt jest utrudniony i ograniczony. Zobaczymy też, co on będzie robić w stosunku do Ciebie. Kochani, bardzo dziękuję za wsparcie mojego kanału, dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, za wszystkie komentarze, subskrypcje, lajki. To niesamowicie pomaga w rozwoju tego kanału i w taki sposób tworzymy to razem. Dziękuję i wysyłam pozytywną energię. Dzisiaj mamy dwie opcje do wyboru. Numer jeden będzie Tarot siedemdziesiąt osiem drzwi, lusterko i dwójeczka Tarot Księga Cieni, biała świeczka. Wybieracie opcję, która Wam pasuje najbardziej. Zaczniemy od jedynki. Kto wybrał lusterko? Dlaczego on milczy? Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Dlaczego on milczy? Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Ja nie będę czytała odwróconych. Ja ogólnie rzadko odwrócone karty czytam. Dlaczego on milczy? Kochani, tutaj od razu powiem, milczy dlatego, że mm, może mu się wydawać, że on zawiódł, że coś poszło nie tak. Jest tutaj dużo smutku. Milczy dlatego, że może się nawet bać do Was się zgłosić, ponieważ obawia się, że Wy go już nie wpuścicie w swoje życie, w swoją przestrzeń. Jakby. Może mu się wydawać, że on zapłuka tutaj, przyjdzie, a Wy go po prostu odrzucicie. Jest um, tutaj u niego bojaźń, że drzwi zamknięte już, w które on chce zapukać, chce przyjść tutaj z czymś. Też u niego przy tej karcie tutaj jest jakaś wyższa idea, tak? Ja zapytam, co tutaj, co on tutaj sobie wymyśla.
Co to znaczy? No tak. Powiem od razu, że tutaj też może być jakaś gra z jego strony. Jakby tutaj ja widzę dużo takich momentów, gdzie on bardzo chce do Was się odezwać. Jedynie on chce, żeby to było super. Żeby to było coś niesamowitego, widzicie, żeby on przyszedł, a pani była uśmiechnięta, zadowolona. A tak może nie być. Mm. A tak może nie być. Mm. I dlatego on, on po prostu siedzi i no, się smuci, tak. Jest tutaj też u niego, być może on jakiegoś znaku potrzebuje. Jest silna więź, tak? Ja już tutaj z tych kart widzę, że jakby od niego będzie jakaś wiadomość, jakaś aktywność tutaj na pewno się pokazuje. Wezmę jeszcze na to dodatkowe karty. Tutaj chodzi, żeby lepiej go zrozumieć właśnie, dlaczego on tak postępuje. Tak? Czy to jest jakaś gra z jego strony? Czy to jest jakaś gra z jego strony? Dlaczego? No, ja mam to, takie uczucie, że on się boi być odrzuconym. Dlaczego on się boi być odrzuconym? Zapytam karty. Dlaczego on się boi być odrzuconym? No on być może jakieś granice już przekraczał, tak? Być może coś już robił źle. A być może, no nawet tutaj zobaczcie, on przechodzi przez drzwi, tak? W jakiś taki, no niewłaściwy sposób coś zrobił. Lub on się boi, że po prostu już cierpliwość się skończyła. Lub jego cierpliwość się skończyła. Tutaj chodzi o to, że u niego strach na pewno odrzucenia. I ten strach może być patologiczny. Nie dotyczy, nie dotyczy nawet konkretnie tego, że na przykład on przyjedzie lub zadzwoni, wy go odrzucicie. W ogóle u niego strach odrzucenia jako człowieka, i, e, jako mężczyzny w relacji. To tutaj może być u niego no takie jakby lekkie zaburzenie, jeśli to można tak powiedzieć, ponieważ dużo wychodzi kart, mianowicie, które wskazują, że on się poddaje, zanim coś spróbuje, o tak. Mogły być u niego jakieś próby, ale one były zrozumiane jakby przekra- przekraczały jakieś granice. One były nie jakieś, jak to wytłumaczyć, na, Jakieś nie to, że nieuczciwe. W jego ramach, tak, one były normalne, ale jakby tutaj u Was po prostu może być różne podejście jakby do tej relacji. Jakby on chciał czego innego, a Wy chcecie czego innego. I z jego strony mogła być próba, która była odebrana jaka, jako po prostu... Ja po prostu mam takie odczucie, że ta osoba była kiedyś odrzucana nawet poprzez, poprzez Was. Lub w ogóle było w życiu odrzucana, lub coś się wydarzyło i tutaj idzie strach być odrzucanym. I tutaj chodzi o to, dlaczego teraz milczy lub dlaczego, jeżeli to jest cały czas tak, że ta osoba gdzieś tam sobie się separuje, to tutaj strach odrzucenia jest. Strach e, wyjść spo, spoza swojej tej strefy komfortu. To, tą relację, e, tą pozycję milczenia, pozycję separacji, ona mu daje taki ograniczony tutaj swój świat. Zobaczcie, on tutaj w centrum, on jest parą, tak, czyli nie tak, że on jest sam. Jakby on może się odezwać, może się nie odezwać, jest je, jego świat w takich ograniczeniach. I wyjść poza jakieś granice on nie może, um, dlatego że po prostu no, nie jest na to gotowy jeszcze, on potrzebuje jakiejś lekcji ży- życiowej, potrzebuje zrozumienia tutaj. I po prostu wybiera taką pozycję. Silna więź tutaj na pewno jest. No i zapytam, co on będzie robić w stosunku do Was. Co on będzie robić w stosunku do Ciebie? Jeszcze raz się powtórzę, ja tutaj widzę u tej osoby patologiczny strach odrzucenia, więc coś tutaj mogło być w jego życiu. Nawet, nawet w dzieciństwie, bo dzieciństwo zakłada jednak w nas te wszystkie programy, które w zależności od których mamy, budujemy później swoją przyszłą relację. Dobrze, jeżeli człowiek ma świadomość i, za, i zaczyna nad tym pracować. Mężczyźni niestety rzadko czymś takim się zajmują. No dlatego tyle problemów w relacjach. Co on będzie robić? Co on będzie robić? No on będzie obserwować dalej. Ja się nie zdziwię, jeżeli on siedzi i po prostu obserwuje na wszystkich możliwych komunikatorach, co robicie, jak robicie. Dalej obserwuje. On będzie obserwować dalej, co będzie robić. No on przyjdzie, on przyjdzie w tym momencie, kiedy poczuje, że już nie może, że już, już wszystko się pali, że on potrzebuje was.
Tak, być może napisze na internecie, się odważy. No jakby on, dużo u niego tutaj tego myślenia, dużo strachów, dużo jakichś takich uprzedzeń. Ta osoba może być w jakichś takich uprzedzeniach. U niektórych nawet mo- mogą po prostu sprawy finansowe go tak blokować, bo tutaj widzę finanse. Finansowe lub jakieś takie zawodowe kwestie, że on odbiera, że to trzeba tutaj coś załatwić, coś zrobić. Jakby ja widzę w tej osobie dużo ograniczeń, dużo blokad, dużo programów nawet negatywnych. Jakby sam sobie ten człowiek tworzył jakąś klatkę i tutaj w momencie, kiedy już wszystko się pali, to, to on po prostu pisze i potrzebuje pomocy. No. Tutaj tak. Mhm. To zapytam, z czym, co to będzie za wiadomość? Co to będzie za wiadomość? Co to będzie za wiadomość? Znaczy, on tutaj będzie próbować jakoś e, sytuację zrównoważyć, jakoś, jak to, dobrać klucz do sytuacji. Też ja nie, nie widzę tutaj dużej aktywności, że to um, ta osoba gotowa wszystko rozwiązać, wziąć odpowiedzialność na siebie. Nie, to idzie z takim dużym, dużym wysiłkiem, jakby mu to bardzo bolało, jakby tutaj, zobaczcie, ile kluczy. On nie wie, jak, on nie, po prostu nie wie. Tak? No ja wezmę jeszcze, dlaczego on nie wie? No to przecież to jest jakby proste, no. A dlaczego on nie wie? Tak zrobię. Dlaczego on nie wie? U niego jeszcze, on nie stworzył swoją przyszłość. Widzicie, on w trakcie. On nie wie w ogóle, co robić w przyszłości, na co stawiać. Nie ma celu jeszcze tego. Nie ma jeszcze te, tego celu i zobaczcie, ta osoba może być nawet w złym stanie energetycznym, może nawet mieć jakieś bóle, jakieś strachy. Zobaczcie, w jakim stanie. Jakby on nie wie do końca, co w ogóle robić dalej w przyszłości. Nie ma, nie ma celu takiego, nie ma konkretyki. I on coś robić będzie, tak? To, tylko to z takim wysiłkiem i to takie troszeczkę apatyczne, takie... <clears throat> No, no nie jest rycerz tam, jak to się mówi, <laughs> który przyjdzie, uratuje i, i ten, i, no i weźmie odpowiedzialność na siebie. Małe kroczki ja tutaj widzę, małe kroczki, przy czym osoba problematyczna, problematyczna gdzieś w tych swoich szablonach, w ograniczeniach po prostu siedzi. To była jedynka. Przechodzę do drugiej części.
A z Wami się żegnam. Witajcie w drugiej części dla tych, kto wybrał dwójeczkę. Dlaczego on milczy? Dla wszystkich, kto wybrał dwójkę. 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 Dlaczego on milczy? Ja widzę tutaj takie energię, takiego przepełnienia, jakby ta osoba była przepełniona. Być może nawet za dużo pracy, może być nawet zmęczenie jakieś takie fizyczne. Ta osoba też może być otoczona problemami. Jakby za dużo było, za dużo było wszystkiego. Za dużo, tak kluczowe słowo, że jest czegoś za dużo. Ja widzę tutaj, że mogły być takie sytuacje, że na przykład o, napisaliście wiadomość lub była jakaś wiadomość. Tutaj chodzi o to, że on coś odebrał, coś przeczytał być może, ale nie wie, co z tym robić. Tak on, no po prostu dla niego jest teraz taka jego pozycja, że wszystkiego za dużo, wszystko na mnie spadło naraz i ja nie wiem, co robić. I zamiast tego, żeby coś robić, to on po prostu jest w takiej pozycji, że yy, ja z tym sobie nie poradzę, to ja w ogóle nic nie będę robić. Ja mam takie odczucie, że ta osoba po prostu otoczona jest ze wszystkich stron, jakby coś się takiego działo, jakby było za dużo problem. To mogą być jakieś takie drobne problemy, tak? I w różnych aspektach życia. Jakby ta osoba o was myśli, przy czym myśli yy, często, dużo takich kart wskazuje, że osoba myśli, być może kilka razy czyta tą wiadomość, jeżeli była od was wiadomość, bo ja widzę, że tutaj była jakaś wiadomość u kogoś.
Um, jedynie, że no jakby na razie ona, on czy ona się zbiera. Widzicie, on jakby pisze, a wyrzuca. Nie, on nie wie, jak odpowiedzieć, nie wie, z czym do Was przyjść. Plus tutaj jest jeszcze taki moment, u niektórych ja widzę taka sytuacja, że osoba może być bardzo zakręcona, że jest naprawdę praca e, jakaś bardzo ciężka, gdzie ta osoba po prostu no nie radzi sobie z tym. Jakby tutaj widzicie nawet telefon, on, ona używa do czego innego. Jakby tutaj może być totalny brak czasu i przesycenie po prostu. Jakby wszystkiego było za dużo, tak? Jeśli wy wiecie, że ciężka praca, bo tutaj taka opcja się pokazuje, plus to może być, no jeżeli tam nie ma takiej pracy ciężkiej, to po prostu tej osobie się wydaje, że za dużo wszystkiego naraz i on no, zbiera się. Zbiera się z tym, żeby odpisać lub oddzwonić lub po prostu przyjść do Was z czymś, tylko z czym on jeszcze nie wie, tak? No wezmę, spróbuję zobaczyć, dlaczego nie wie. Dlaczego on nie wie? Dlaczego on nie wie? No, cóż mi. <laughs> To w ogóle charakterystyczne dla jego osobowości. Ta osoba może się, no tutaj widzicie, wyszła karta świat, jakby on wyróżnia się wśród dużej ilości ludzi. Każdy, tutaj nie, nie o to chodzi, że każdy człowiek jest inny i właśnie tutaj chodzi o jakąś jego osobowość. Lub on, no zapytam, czego on się boi, czego on się boi. Widzicie, że tutaj może być u niego jakby, że on z czymś się nie wyrobi. Ja tutaj ciągle mam takie odczucie, że wszystko na czas, wszystko na raz, wszystko się dzieje na raz i jakby, jeżeli tutaj na przykład chodzi o pogłębienie relacji, on po prostu no, jakby w swój grafik nie może wpisać tutaj taką jakąś konkretną relację damsko-męską. U niego jest swój świat, dużo pracy. Jeśli to nie praca, to to co innego. I on się obawia, że ta relacja no po prostu teraz nie, no on się nie znajdzie teraz, że on nie da rady. Ja zapytam, czy on w ogóle chce. Czy on chce w ogóle? Czy on chce?
No kochani, jest ogień, oczywiście, że chce, chce, chce. No i zapytam, co on będzie robić, tak? Bo karty mi już tutaj pokazują, że on się zbiera jakby i wiadomość od niego o, powinna być. Co on będzie robić? Co on będzie robić? Mhm. Co on będzie robić? Znaczy tak, jeżeli wy macie wspólne dzieci, tutaj może być jakaś sprawa u was z dziećmi lub ta osoba może się zajmować też dziećmi i to, tą osobę martwi i jakby na razie ja nie widzę aktywnych działań. U was idzie, co on będzie robić? Jakby jakieś wspólne spędzanie czasu w jednym miejscu, tak? Co on będzie robić? No dalej, dalej on jest otoczony tym wszystkim, ale ja widzę, czy ja zapytam, czy on wprost, czy on się odezwie, bo jakby karty tutaj nie pokazują jednoznacznie, pokazują, że jakby u was lub będzie jakaś okazja, tak, i on się zgłosi. Lub jeśli wy macie dzieci, to o, jakby um, na przykład w separacji jesteście, tak, to tutaj jakieś sprawy dotyczące dzieci, więc on lub będzie z wami załatwiać te sprawy, lub on sam tam te swoje sprawy będzie załatwiać. Jeżeli ma dzieci, dzieci to też projekty lub, lub swoje projekty tam będzie realizować jakieś w pracy czy gdzieś. Jakby ja nadal widzę tą energię, że ta osoba po prostu za dużo ma na głowie, że po prostu otoczona pod każdym kątem. Czy on się odezwie? No kochani, e, tak, u Was idzie e, tutaj taka romantyczna energia, tak? To może być rozmowa, gdzie okażecie się sobie uczucia, gdzie się wygadacie. To może być randka, to może być nawet rozmowa przez telefon. I tutaj ja też widzę, że jakby była jakaś okazja i u Was może być spotkanie nawet z tą osobą, z jakiejś okazji. No i tutaj też lub on będzie się tłumaczyć, lub jakby on będzie w takiej też może pozycji dziecka, że coś mu on powie, co mu się wydarzyło, że i tak, i tak na przykład było źle i tutaj jakby on potrzebuje zrozumienia. Też może być taka opcja, że on tam za dużo pomaga, za dużo robi i po prostu będzie o tym opowiadać. No w każdym razie tutaj się pokazuje jakaś okazja, tak? I wiadomość jakby od niego idzie. No i dużo ognia, czyli no chęć u niego jest, no po prostu człowiek sobie nie radzi z czymś.
Mhm. No taki przekaz dla dwójeczki. Dziękuję bardzo, kto był ze mną. Życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.